Hej kochani, to ja, my dziś mamy dla was coś nietypowego, ponieważ razem z moją mamą będziemy komentować nasz stary odcinek z panem Heniem, odcinek pod tytułem
Zakochany sąsiad! A kto oglądał odcinek Zakochany sąsiad, ten zostawia łapkę w górę i zaczynamy!
Dziś opowiem wam, jak do mojego bloku wprowadził się nowy sąsiad.
Chcę tylko y, dać chwilę ciszy dla mojego wyglądu. Tym bardziej, że miałam <laughs> krótkie włosy i jeszcze ta opaska w ogóle tu.
Nie bluzka z frytką!
Siedziałem.
Bluzka z frytką robi robotę.
Hmm, chyba mnie nie polubił, ale kogoś polubił za bardzo.
Mnie!
Uuu, uuu.
Mnie! Mnie!
Zniknął mój rower i co z tego będzie? Wpadajcie na odcineczek!
Odcineczek!
Ej, cicho, bo ja się już wpatruję w siebie na jakaś smętna mina.
Jaka piękna mina, w ogóle idealne zatrzymanie. Przy okazji pamiętam, jak Piotrek zawsze montuje, to zawsze jak do niego przychodzę o coś zapytać, czy o cokolwiek, to zawsze zatrzymuję akurat w takim momencie, gdy ja mam twarz sobie.
Albo ja.
A to co? Rower Amelki?
Amelka zgubiłaś rower! Na środku schodów.
Mamo, bo ty nie rozumiesz, że z niego wyskoczyłam jak James Bond, wiesz, to taki trick shot, wiesz, zostawiam rower, skaczę przez barierki, trzy salta i idę do domu.
Amelka, co twój rower robi rozwalony przed klatką? Ej, dlaczego ja, nie, dlaczego ja zawsze miałam taką rolę krzykacza?
Ale dymy.
Zauważyliście, czemu Piotrek, Amelka, wiecznie się drę.
No, w każdej roli jest ziarnko prawdy, prawda? W każdej roli jest ziarnko prawdy.
No, ta, tak jest naprawdę, po prostu jesteś krzykaczem, Anno.
Jeździłam nim, a poza tym mam wakacje.
Mamo, jeździłam rowerem, więc rzuciłam go na środek ulicy.
I są wakacje, więc mogę! Są wakacje!
I...
Amelka, wakacje to żadne usprawiedliwienie.
Mama jest tą, tą panią, co tak wygląda z okna kamera osiedlowa.
Słuchajcie, mieliśmy świetny widok, mieszkaliśmy na parterze przy samej klatce i moje okno wychodziło właśnie na schodki do klatki, więc miałam idealny monitoring na osiedle. Jest pan Henio, słuchajcie, z moim storczykiem.
No idzie do ciebie, idzie.
Co tak zaglądasz, mamo?
Będziemy mieć nowego sąsiada, właśnie się wprowadza.
Monitoring osiedlowy sto procent!
Skąd wiedziałeś? Znasz wszystkich sąsiadów z całej okolicy? dwa tysiące pięćset osób tam mieszkało, nie? Ta już wie, że to będzie sąsiad.
Ale on szedł ze storczykiem, wprowadzał się, no.
A może szedł, bo sprzedaje kwiaty na przykład.
Albo szedł do swojej narzeczonej z takim storczykiem, nie wiedziałaś tego.
Hmm. Właśnie, a w ogóle skąd ty wiedziałeś, jakby szedł się wprowadzać, to by chyba walizki wziął.
Czułam już miłość w powietrzu.
Miłość rośnie wokół nas. A ma dzieci? Albo chociaż kota?
Niestety nie widzę. Chyba jest sam. Ale Amelka, idź posprzątaj ten rower, bo ktoś ci go ukradł.
Ej, przecież nie było roweru.
Jeszcze było nie, on się jakby teleportował.
Wow.
I ja ci każę go sprzątnąć, choć... Aha.
Reżys- reżyseria Piotr Dobosz.
Piotrek!
Dobra, dobra.
Hmm.
Mój maluszek, będzie ci tutaj ci dobrze.
A?
Przepraszam.
Ja mówię, chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam.
Przepraszam. Gdzie co mam w storczyku?
Co za okropne dziecko. Pożałuję tego.
I właśnie tak poznałam pana Henia.
Ładny chłopak, ładny chłopak, no.
Siedzi romantyk, słuchajcie, przy, y, przy krzakach.
Czeka na ciebie, już, już czuję tą miłość.
Gorzymeczki, czarne skarpetki, wszystko cudnie.
Cisza. Spokój. Wreszcie. Po ciężkim dniu pracy relaksik.
Na tym placu praktycznie nigdy nie było ciszy i spokój, to jest jedno wielkie kłamstwo. Tam zawsze było miliony dzieci z rodzicami.
No.
Cii, teraz jest spokój.
Tak.
I to, co lubię.
O!
Słyszycie ten krzyk w tle?
Nie.
Aaaa! Aaaa! Weź posłuchaj, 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 posłuchaj. Aaaa! Pterodaktyla mieliśmy!
Ja nie słyszę.
Jandarowej, to był pterodaktyl.
Cicho, ej, weźcie, bo ja się skupiam.
Jak ja nie cierpię dzieci.
Czy ktoś się szczaił, że to było ze
<laughs>
Nie cierpię ich!
Smerfów?
Nie cierpię każdego małego niebieskiego skrawka na ich wstrętnych niebieskich ciałkach!
Nie, kompletnie.
No, no, no nie no. Jak ja nie cierpię Smerfów, no ten mówił to.
Nikt,
Jak ja nie cierpię smerfów!
nikt tego nie szczaił.
No.
No jak to Gargamel tak mówił?
No nie.
Oj, oj. Nic się nie zmieniło. Nadal jest bałagan.
Nieprawda, teraz sprzątam w moim pokoju, jest bardzo czysto.
Nic.
Wczoraj sprzątałam, przedwczoraj.
Ale to, to już przesada. Straszny ten bałagan. Co robić z tą Amelką? Przecież ona niedługo swoją własną głowę zgubi.
Co to był za smartwatch? iPad?
<laughs> Różowy. Różowy.
A mama chce tylko, żebym sprzątała i sprzątała. Ja po prostu nie mam na to czasu, wolę grać w piłkę.
Nie, jest jakaś koszykówka, siatkówka, nie wiem co.
Amela, pozwól mi obejrzeć! Pozwól mi obejrzeć!
Uuu, ale będzie lipa.
A
Tylko bardzo pana przepraszam.
Czy ja jestem niewidzialny?
Naprawdę niechcący przepraszam.
Gdzie ty mieszkasz, dziewczynko?
Pod dziesiątką.
Porozmawiam sobie z twoimi rodzicami.
Wreszcie dymy.
Ale dymy.
Pan Henio idzie do słodkiej mamy.
<laughs>
Ej, dlaczego idziesz? Mieszkam pod dziesiątką, pukam do jedynki. <laughs>
zero się odkleiło, zero, tak, zero.
Dobrze.
Jest, jest!
Nie no, zakochany, zakochał się.
Zakochany! To jest jeden z największych cringe'ów u nas na odcinku.
Tak, to prawda, to prawda.
Ja tańczę na łące pełnej kwiatów.
Dobrze, że mnie tam...
Pamiętam, jak to kręciłem, płakać mi się chciało ze śmiechu.
Nie, kazałeś mi jeszcze założyć moją sukienkę ślubną. Dobrze, że się nie zgodziłam.
Wiem.
Nie wiem, czy śmiać się, czy płakać w tym momencie. Nie. Jednak powinno się...
No weź, no to mi mi popsułaś, ja chcę zobaczyć śmiech Henia.
Nie.
Proszę pana, proszę pana, halo.
On już ma obrączki, to już był plan.
A skąd myśmy wzięli te obrączki?
A to nie były wasze?
Nasze.
A nasze, no.
Oddałeś własną obrączkę panu Heniowi.
No ale zobacz, jaki ładny, zobacz, jaki ładny.
Proszę pana, halo.
Pani Ania, co za kobieta, co za styl, co za klasa. Muszę ją w sobie rozkochać. Z moim urokiem nie powinno być to trudne.
Nie, nie powinno.
Bardzo mi miło było panią poznać.
Ucz się po prostu, jak być romantykiem.
A ty kiedy ostatni raz całowałeś mamę po rękach?
A teraz pocałuję.
Za późno, Henio był pierwszy.
Ale najpierw muszę wkurzyć tą małą.
Czy on chciał mnie, nie, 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 nie wykurzyć, żeby poderwać moją mamę?
Taki miał plan.
Niestety, taki plan, ale o Piotrku zapomniał, uznał, że to nawet nie jest rywal.
Mamo, mój rower zniknął. Nie wiem, gdzie on jest.
Ona jeszcze o tym rowerze?
Jakby ja zostawiłam ten rower, on nagle się teleportował, poszłam go szukać, jakby...
Był, nie był, był. Odstawiłam, bawiłam się, byłam u mamy, zdążyłam pobałaganić i znowu przypomniałam sobie, że rower zniknął.
Tak i zawsze, jakby...
A, rower.
<laughs> Magic!
Ja czuję, że to ten nowy sąsiad nie lubi mnie.
O czym ty mówisz? Chyba przesadzasz.
Piotrek, wierzysz mi?
Poczekajcie, ktoś puka.
Jak pan Henio się nagle zrespi, to to jest po prostu...
Widzicie tą akcję? Wartka, tyle się dzieje, ukradziony rower, ktoś puka.
W tym filmie jest wszystko.
O, dzień dobry.
I kwiaty dla mnie.
Przyniosłem kwiaty z mojej działeczki dla miłej sąsiadeczki.
Może faktycznie ten nasz nowy sąsiad jest troszeczkę dziwny, ale milutki.
Widzisz, Amelko, jaki miły sąsiad?
A ten mąż nieszczajony, obcy gość przynosi kwiaty, a ten jeszcze chwali, że miły. Nic dziwnego, że nie traktował go jak konkurencję, tylko ciebie.
Widzisz, przyniósł kwiaty, jest naprawdę super.
To jakiś szybki story time tą scenę, żeby zrobić tak, powtarzaliśmy chyba z dziesięć razy, pamiętacie?
No, on znak ślimaka zrobił.
<laughs> Cicho.
Czuję, że to on zabrał mój rower. A najbardziej wkurza mnie to, że mama na mnie wierzy.
Że ten przeuroczy człowiek mógłby zabrać twój rower.
No nie wiem, Aniu, dla mnie też był trochę dziwny.
Dla mnie uroczy.
Wszystko poszło zgodnie z planem.
Amela, nie zabrałaś koca, też ci ukradną.
Nie wiem, gdzie jest rower, wszędzie szukałam, jestem załamana. Może Julka mi coś doradzi. W niej moja ostatnia nadzieja.
Tu grała Julka.
Julka,
Nie, ale...
Jestem pewna, że to ten nowy sąsiad. A co na to twoja mama? Moja mama uważa, że on jest taki milutki. Ale jak to? No jest dla niej bardzo miły, przynosi jej kwiaty, czekoladki, no sama wiesz. Zakochał się w twojej mamie?
<laughs> Szczaiła się pierwsza.
Jula detektyw!
Po mi... Jula detektyw po minucie bycia w domu on się zakochała, ci patrzą i przynosi jej kwiaty i nie czają bazy w ogóle.
No nie szczaiłem, no nie szczaiłem.
Jula po prostu jest e, wybitnie, wybitnie bystra, tak.
Bystrzak!
Biedny Piotrek. Wcale nie biedny, szybko go przegoni. Ale muszę mu o tym powiedzieć, bo...
Ja to wierzę w Piotrka!
Już to widzę, jak Piotrek, jak Bernardy Hania za panem Heniem.
Jak to?
Bernardyn?
Bernardynka? Kto to jest Bernardynka?
Bernardy, ten pies!
A dlaczego akurat on?
Chciał być Dobermana, zapomniałam, jak to się mówi.
Zmienia postać rzeczy, Doberman Ber... Dobra, do, Doberman, a kogo mówiłaś? Bernardyn, no, dobra. Piotrek niczym Doberman? <laughs> Zaatakuje.
A pan Henio jest szalony. Chciałabym go zobaczyć. No to chodź, pewnie jest na ławce.
Julka szuka wrażeń, ona szuka, ona szuka wyzwań, chciałaby go zobaczyć, ocenić.
No sprawdzi, czy ma szansę.
Śledzimy pana Heniaczek!
Patrz, to on. I co myślisz?
Ej, on siedzi cały dzień na tej ławce.
Wciąż ta sama...
Co on robi na tej ławce?
Wciąż ta sama gazeta.
On to...
<laughs> Ty siedzi, siedzi.
On domu nie ma, on się to... On udawał, że się prowadzi, mówiłam ci, że to jest...
No, on się wprowadził na ławkę obok.
To jest... <laughs> To jest bardziej przemyślany plan niż ci się wydawało. On domu nie ma, on tak specjalnie tylko po ciebie.
Chciał cię poderwać i wprowadzić do nas.
Amelka, jestem na ciebie wściekła. Tyle razy ci mówiłam. Pilnuj swoich rzeczy. Przecież na weekend mieliśmy zaplanowaną wycieczkę rowerową.
Ale mamuś, jestem pewna, że zostawiłam go przed blokiem.
To gdzie teraz jest? Tylko nie chcę słyszeć, że to ten przemiły pan Henio.
Hmm.
No dobra, chodź. Pomogę ci szukać.
Piotrek, nie dostaniesz kotletów. Przerwałam bicie, żeby szukać roweru.
Właśnie się... Właśnie nad tym teraz myślałem, z czym były te kotlety, jaką, z jaką surówką, nie?
Znowu.
Czemu?
No lubię te kotlety mamy.
Co to w ogóle?
Ciekawe, czy ta wredna Amelka domyśla się, że to ja.
Nie, pewnie nie.
Nie, nie, co, co ty mówisz? Nie, przecież takiego miłego sąsiada, kto by go podejrzewał?
Kwiatki przynosi.
Przykro mi, kochanie, te wakacje spędzasz bez roweru. Musimy iść na policję i zgłosić kradzież.
Objawienie!
Objawienie. Mamy objawienie!
Objawienie. Mamy.
Cięcie! Objawienie!
Tak?
Idzie piękny niczym posąg. Nie, posąg nie może chyba chodzić, nie?
Nie, idzie rycerz. Rycerz idzie. Tylko zamiast konia ma rower.
O, patrz, twój rower!
Pani Aniu, znalazłem rower.
Panie Heniu, jak mam panu dziękować?
Gdzie pan go znalazł?
Stał za śmietnikiem.
Ale ja tam szukałam.
Amelka, podziękuj pięknie panu Heniowi. Znalazł ci rower.
Do jego mnie.
<laughs>
<laughs> Widać, jaki jest sympatyczny.
Taki sąsiad to skarb.
To niemożliwe, jestem na sto procent pewna, że to był pan Henio. Lizus jeden. Co ja mam zrobić? Jak przekonać mamę?
Plan się udał. Zostałem bohaterem. A już niedługo pozbędę się Ami i tego Piotrka.
Jak?
I Piotrka, tak, cię, bo przeszkadzasz.
Mnie? A za co mnie? Nic nie zrobiłem.
Jeżeli on się ma wprowadzić do mojego mieszkania, to ty zawadzasz.
Jak ja nie cierpię dzieci.
No mówię, Gargamel!
Nikt nie czaił, nikt nie czaił.
Jak nie?
Najbardziej mi się podoba to, że powiedział, pan Henio powiedział, pozbędę się Ami i Piotrka, jak ja nie cierpię dzieci.
No co ja mam do tego?
<laughs> Mysiu, no, no.
Od początku wiedziałam, że pan Henio ma dobre serce.
I ja w tej swojej naiwności, urocza, urocza blondyneczka.
Miłość, miłość.
Gdyby nie jego pomoc, nie znaleźlibyśmy roweru Amelki.
Rower się znalazł, ale ja nadal nie wiem, co myśleć o naszym sąsiedzie Heniu. Może się pomyliłam i to miły człowiek, sama nie wiem.
Po jego samej mimice widać, jaki on jest bardzo miły.
Słuchaj, yy, nie ocenia się książki po okładce. Mimika mimiką, ale może serce szczerozłote.
Może tak być, może tak być.
Może.
Na dziś to już wszystko.
O, dobry, aż, aż
O.
To już wszystko?
mam ochotę kolejny obejrzeć.
Chciałam poczytać komentarze, ale wyłączyli, jestem mega ciekawa. dwa i osiem miliona osób to obejrzało. Wiecie, ile było świetnych komentarzy i usunęli.
Z milion y, cringe. Z milion napisało cringe.
Nie, nie, właśnie nie. Tylko że pan Henio zakochany i tak dalej, i tak dalej.
Cringe.
Nie.
Cringe.
Ja uważam, że te odcinki były fenomenalne. Były śmieszne, zabawne i, i w ogóle super.
To akurat prawda. Na dziś to już wszystko. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subka i widzimy się za tydzień. Buziaczki!
Pa!